Dzień dobry, witajcie moje drogie bliźnięta. Zapraszam Was dzisiaj do czytania miesięcznego na maj. Jak się ten miesiąc pokazuje w ogólnych energiach dla osób spod Waszego znaku? Co w miłości, co w uczuciach, co w relacjach rodzinnych, finansowo jak się macie i zawodowo. Oraz karta z przesłań anielskich dla Was na koniec czytania jako podpowiedź, wskazówka, rada. Zanim zacznę, przypomnę tylko, że tarot nie jest wyrocznią, nie jest konkretną odpowiedzią taką, co w Waszej przyszłości się wydarzy. Tarot jest zbiorem wskazówek, pokazuje energię, w jakich się będziecie obracać i jego zadaniem jest ułatwić, nie utrudnić, więc nawet jeżeli cokolwiek jest tutaj pokazane trudniejszego, to też jest wskazówka na to, z czym będzie trzeba na przykład sobie poradzić, na co trzeba zwrócić uwagę, żeby jak najlepiej odnaleźć się w nadchodzących wydarzeniach właśnie. Więc y, też jeżeli mówię na przykład, y, że coś jest dla Was korzystne lub niekorzystne, to jest pokazany tylko sposób, w jaki spo-, y, Wasza reakcja jest pokazana. Tak? W jaki sposób Wy odbieracie tą sytuację, co nie znaczy, że ta sytuacja dokładnie taka jest. Czyli Wy możecie się z czegoś cieszyć. Nie musi to być, co pokaże czas w przyszłości, powód do radości. Albo możecie się czymś martwić, a czas może pokazać w przyszłości, że nie warte to było waszego zmartwienia. To jest wasza reakcja tylko pokazana. Dobrze. Żeby nie przedłużać, dziękuję oczywiście wszystkim za wspieranie mojego kanału przez Buy Coffee. Dziękuję za lajki, subskrypcje i komentarze. Zapraszam do konsultacji indywidualnych i zaczniemy, jak Wy wchodzicie w maj. W energii czwórki kielichów i do tego jest król buław. Czwórka kielichów to jest taka energia, kiedy właściwie brakuje mi motywacji <laughs> na przykład do pracy albo nie mam chęci do nawiązywania głębszego czy większego kontaktu z kimś. Ponieważ jest to energia kielichów, czyli energia wody, która reprezentuje nam uczucia, emocje, to tutaj właśnie nasz stan emocjonalny jest jak najbardziej pokazany i to jest, może być znudzenie, to może być przyglądanie takie się obojętne czemuś, prawda? Ale widzę, że tak jak w trójce bym się w coś angażował, tak w czwórce następuje przerwa, pauza i właściwie to ja sam <laughs> musiałbym skłonić się do jakiejś większej inicjatywy, do robienia czegoś, bo Tutaj zastój mamy, prawda? Czyli może być na przykład tu pokazane u kogoś wypalenie zawodowe, albo po prostu nie mam ochoty z kimś <laughs> rozmawiać czy widywać się. I tutaj jest pokazany do tego król buław. Oczywiście może reprezentować osobę z żywiołu ognia, czyli lew, strzelec albo baran. Może reprezentować jakąkolwiek inną osobę, którą osobę, którą raczej znacie, która jest taka ekspansywna, która może mieć dla Was propozycję, która może wykazywać inicjatywę, która jest dobrze zorganizowana, która komuś organizuje na przykład pracę, prawda? Więc król buław może być wojskowym, to jest ktoś stanowczy i odważny. Ale król buław też nie musi być osobą. Może on pokazywać jakąś sytuację, a sytuacja może tu być pokazane na przykład um, zakończanie działania w królu. Bo w paziach mamy początki, a w królach możemy mieć zakończenia. I tutaj może jest niechęć pokazana albo znudzenie jakąś sytuacją, którą trzeba zakończyć, ja nie za bardzo mam do niej siłę czy chęci i w ogóle, bo coś tutaj takiego jest pokazane również na wyzwaniu. Mam dziewiątkę buław i w dziewiątce buław brakuje mi satysfakcji na przykład z czegoś. Mogę nie mieć satysfakcji z relacji moich, z osiągnięć moich. Po prostu w dziewiątce są pokazane sukcesy, ale tak jakby nie udaje mi się tego zwieńczyć w taki sposób, jakbym sobie życzył lub życzyła. Czyli dziewiątka mówi, że na przykład mogę oglądać się w jakąś przeszłość, mogę wypominać coś komuś. Czyli może ktoś tutaj nie mieć ochoty do relacji z kimś, bo wraca do przeszłości, do jakichś swoich odczuć, właśnie wrażeń i nie widzi sensu w tym większego, prawda? Tu jest do tego rycerz mieczy pokazany, który może symbolizować intensywną komunikację na przykład. No i tak w każdym razie ten początek miesiąca to tak się składa, jakby to, co robicie, obojętnie na jakim polu, po prostu nie przynosiło Wam zadowolenia. Więc jesteście w takim stanie nostalgicznej niejakości, <laughs> tak bym to mogła nazwać. Ale się tym nie przejmujemy, bo to są energie małych arkan i one się tak właściwie szybko kończą, prawda? Szybko to przechodzi w energię umiarkowania, gdzie też nie za wiele się dzieje w połowie miesiąca, ale tutaj jest balans. O, i to jest już bardziej pozytywna sprawa. Dlaczego jest ten balans? Bo w głowie macie pokazane nowości, więc jest jakiś jednak ruch, który, czy macie w głowie coś, jakieś zmiany, które będą napędzały sytuację. Natomiast na podstawie waszego czytania jest pokazany król kielichów. To dla kogoś może być osoba z żywiołu wody, pod której jesteście wpływem. Król kielichów może partnera komuś pokazywać waszego.
Król kielichów jako wasza energia w taki, um, która by pokazywała spokój, sposób, w jaki wy działacie w maju, to jest energia miłości, to jest emocjonalność, to jest dojrzałość emocjonalna, tak? W królu mamy dojrzałość. Dojrzałość i wsparcie. Coś, co również mamy dla siebie, ale też coś w emocjach czy w uczuciach, co potrafimy przekazać na zewnątrz i na przykład kogoś wesprzeć. I tutaj do tego szóstka denarów mówiłaby nam o równowadze w dawaniu i przyjmowaniu, a ponieważ jest ten król, dotyczyłoby to emocji, myślę, partnera dla kogoś. Więc wasz stan psychiczny, czy wasz emocjonalny, czy wasz, w jaki sposób wy sobie radzicie z, ze sobą, na przykład w maju, to jest pokazany bardzo w porządku jako taka dojrzałość w tych emocjach. To na pewno Wam pomoże. Tak. No właśnie, ale w myślach macie, co tu jest, koło fortuny, więc są zmiany, więc są nowości, bo dziesięć, czyli jeden. Koło fortuny wprowadza nam nowe możliwości, szanse nam daje na coś i tu jest pokazana do tego królowa buław, więc może to być jasno związane z działaniem, z inicjatywą, z odwagą. Chociaż jeżeli jest królowa, to nie mówimy już o czymś nowym, tylko o czymś Wam znanym, jeżeli chodzi o działanie. Ale z zewnątrz przychodzi nowość i może jest tu właśnie razem z kartą umiarkowane, umiarkowania pokazany jakiś nowy czynnik, który Wam tą, ten maj w jakimś sensie ożywia. Dlatego, że właśnie w, giermek, w giermku buław możemy mieć kreatywne działanie w nowym kierunku, działanie strategiczne, działanie, e, gdzie widzimy pierwsze efekty tego działania. Tutaj umiarkowanie może pokazywać negocjacje, łączenie przeciwnych spraw do siebie. Umiarkowanie mówi, są dwa wątki, na przykład takie jak ogień i woda, i ja to muszę połączyć i to nowe działanie może być właśnie jednym z tych dwóch wątków, prawda? Więc to z zewnątrz przychodzi. Więc w umiarkowaniu na przykład ktoś może łączyć dwie prace. Ktoś może godzić jakieś strony, które się nie mogą dogadać, tak? Takie mamy sytuacje i to umiarkowanie jest już tu pokazane na połowie miesiąca. Właśnie tak jak powiedziałam, balans, harmonia, spokój, mam na wszystko czas, tak? I król denarów jest pokazany. pokazany. Jeżeli mamy króla denarów pokazanego, czy króla kielichów, mogą być to kompletnie inne osoby, ale może być to również pokazana ta sama osoba, tylko w różnych aspektach, w różnych przejawach swojej osobowości. Czyli król kielichów będzie mówił, tutaj pokazywał Waszą energię, czym Wy się kierujecie, miłością, wrażliwością, subtelnością, delikatnością i tak dalej. Jesteście takimi osobami, a tutaj król denarów może pokazywać stronę materialną, stronę y, związaną ze światem materialnym, może dotyczyć rodziny, osoby w rodzinie, nieruchomości, waszych zabezpieczeń materialnych, finansowych nawet. Tutaj w umiarkowaniu w połowie miesiąca możemy się z kimś dogadywać. Właśnie, i ponieważ jako wasz punkt widzenia jest pokazany również rydwan, również karta dużych arkan, która nas skłania do zmian, do tego, żeby bardziej intensywnie, że trzeba się w coś zaangażować, że trzeba ruszyć czymś do przodu, że trzeba mieć dużą determinację w realizacji nowych wyzwań, które są przede mną. Tutaj dwójka buław mówi, że to jest działanie jakieś z planem, prawda? Według planu przygotowanego. I e, koniec miesiąca szóstka mieczy i e, piątka kielichów pokazuje, że ruszam, otwieram sobie nowe możliwości, zostawiam jakiś etap za sobą. Ktoś może wyjeżdżać na przykład na szkolenie, ktoś może się czegoś uczyć. Więc jaki jest ogólny charakter tego czytania? Ogólny charakter może nam to pokażą faktycznie najbardziej duże arkana, ponieważ z dużych arkan mamy tak, koło fortuny, mamy umiarkowanie i mamy ten rydwan, który jest w Waszych czynnikach wewnętrznych, czyli w Waszej perspektywie Wasz punkt widzenia pokazuje. I te duże arkana mogą nam pokazywać wydarzenia, czyli co się będzie u Was działo. I tutaj mamy zmianę, nowości. No i bym powiedziała, będę potrzebował lub potrzebowała dyplomacji, żeby wszystko pogodzić i połączyć. Bo mam przed sobą wyzwania, w które muszę się wdrożyć. I na pewno są pokazane etapy nowe w tym maju dla Was i nowości, które przychodzą z zewnątrz, z otoczenia. Więc ten stan z początkiem maja takiego luzu i ze spokojnego przyglądania się, jak życie płynie i toczy się, wydaje mi się, że tak będzie musiał się zmienić pod wpływem właśnie konieczności przystosowania się do nowych okoliczności. Tak? Co jest w tle pokazane? As monet, czyli również można powiedzieć nowe miejsce, tak? Bo koło fortuny i wyjazd może pokazywać, i rydwan może pokazywać wyjazd i zmiany. Jest w jednej i drugiej karcie intensywność pokazana. Tak, e, oczywiście czytanie nie mm, może dotyczyć wielu aspektów waszego życia. Nie musi mówić tylko o pracy, czy o uczuciach, czy o relacjach, ale ze względu na to, że No nie znam Waszych wszystkich spraw <laughs> i nie mogłabym nawet fizycznie, nie jestem w stanie każdemu odpowiedzieć na jego pytania, bo to są czytania indywidualne. Skupiam się na pracy i na uczuciach, więc zobaczmy. W każdym razie zobaczmy, co na uczuciach. Co na uczuciach dla Was się pokazuje i relacjach. Jeżeli mówimy relacje, one mogą dotyczyć nie tylko Waszego partnera czy partnerki, ale także innych relacji w ogóle, które posiadacie. Dobrze, to spójrzmy. Miłość, uczucia, relacje i związki dla bliźniąt na maj. Jak to nam pokaże talia druga? No i mamy głupca i mamy szóstkę buław. Głupiec pokazuje nam nowe pomysły, nowe miejsca, nowe znajomości, ale to nie są znajomości, które... To są znajomości, które mają swój dopiero początek, albo jesteśmy przez kogoś zauważeni, albo ktoś nas zauważył, ktoś nam się spodobał. W relacjach, które są stałe, czyli ktoś ma stałą relację, dobrze się w niej czuje, może mieć pokazane bardziej spontaniczne działanie, jakieś pomysły, które będzie chciał realizować, żeby na przykład takie relacje ożywić. I tutaj szóstka buław mówi, że bardzo dobrze się odnajdujecie w tym, że otoczenie Was wspiera. Komuś może być pokazane, że jeżeli ktoś nie ma ciągłego czy stałego kontaktu ze swoim partnerem, to taka osoba może przyjechać albo ty możesz wyjechać do, do tego kogoś. I właśnie tak jak powiedziałam, może ten początek miesiąca jest taki trochę znudzony, bo się coś nie zrealizuje, ale myślicie, możecie myśleć, jak pokazuje koło fortuny, o jakiejś podróży czy zmianie. Możecie próbować dogadać się na przykład, jak ktoś ma pracę, dogadać się z pracodawcą w połowie miesiąca, żeby tak się dogadać, żeby, żeby uzyskać to, co wy chcecie, bo jesteście tutaj w gotowości pokazani w rydwanie do tego, żeby wyruszyć w jakąś drogę. No i koniec miesiąca, szóstka mieczy może pokazywać komuś po prostu podróż, a komuś może pokazywać wyjazd z jakiegoś miejsca. Tutaj jest do tego piątka pucharów i ona może troszkę mówić o tym, że nie jesteście z jakiejś sytuacji zadowoleni, nie widzicie korzyści z jakiejś sytuacji. No więc komuś może tutaj pokazywać ta szóstka mieczy wyjście z emocji, wyjście z relacji, odejście od tych uczuć, prawda?
Więc <laughs> widzicie, ale szóstka mieczy to jest energia po prostu taka, która z karty wynikająca mówi, że zostawiam za sobą ciężkie myśli na przykład i stwarzam sobie takie okoliczności poprzez swoją inicjatywę i działanie, które mi mają zapewnić lepszą przyszłość. Więc wychodzę z tego trochę stanu piątki pucharów, powinienem wychodzić, która mówi o rozczarowaniu, tak? Czyli zawsze, ale to zawsze bierzcie wszystko dla siebie jako pozytyw. Nawet jak wiadomość Wam się wydaje nie za bardzo korzystna, bierzcie wszystko jako pozytyw. Zobaczycie, jak wtedy to będzie ładnie się realizowało, że te problemy, nawet jak ktoś ma, staną się zupełnie mniejsze, że, że po prostu wszystko zacznie być łatwiejsze. Tak myślę. Rodzina. Co się pokazuje w rodzinie dla bliźniąt w maju? W maju mamy... O, czwórka buław pokazuje na przykład spotkanie rodzinne, jakieś święto rodzinne, piknik może pokazywać, zgrupowanie. Może ktoś ma powody do radości, ktoś się z kimś chce spotkać i coś odświętować. To mamy w czwórce buław pokazane. I ósemka buław również może mówić albo o podróży, o wiadomościach z daleka, albo o tym, że się to bardzo szybko i skutecznie realizuje. To są dobre wiadomości na przykład, albo dobre wiadomości w sprawie jakiegoś spotkania. A jeżeli chodzi o mm, finanse, no, na finansach to nie mamy dobrych wiadomości. Raczej można tak powiedzieć, że dziesiątka buław jest pokazana przemęczenie. Przemęczenie, a nawet jak nie jestem taki przemęczony, to i tak mi się nic nie chce, potrzebuję odpoczynku. Może ten odpoczynek właśnie z początkiem maja przychodzi w tej czwórce kielichów, bo to jest też taka energia spokojna. Do tego jest karta śmierci. Więc um, tu widać zakańczanie przede wszystkim, transformacje, zmiany, jeżeli chodzi o finanse. Um, no zobaczymy, co w pracy, no bo karta śmierci mogłaby mówić o stracie finansowej, ale straty finansowej niekoniecznie trzeba to rozumieć, że nie wiem, ktoś was ograbi, ktoś wam zabierze pieniądze czy coś takiego. Po prostu możecie wydać. Możecie nie mieć, ponieważ będziecie musieli przeznaczyć na coś te pieniądze. No właśnie.
Może ktoś faktycznie, no tutaj, no ciekawa jestem, może mi napiszecie, na co wydajecie pieniądze, na co macie zamiar, albo czy się spodziewacie takich wydatków. Jeżeli się nie spodziewacie, to po prostu trzymajcie pieniądze przy sobie, albo przygotujcie się, że możecie mieć wydatek, tak? Bo tu jest dużo działania pokazane w tej dziesiątce buław, które się zakańcza, no i jest, no i jest ta śmierć, która mówi, że tak średnio to tutaj finansowo wygląda. Może na przykład stąd wynika wasza potrzeba na przykład dobrania jakiegoś dodatkowego zajęcia. Praca. W pracy mam trójkę denarów. Ona mówi o rozwoju, w dobrej sytuacji w pracy, że staram się pracę łączyć z przyjemnością, że jednak w pracy jestem doceniony w trójce denarów. Ktoś może oceniać moją pracę i ktoś może wyciągać wnioski z tego, jaka ta praca jest i zastanawiać się, czy na przykład dać mi jakieś wyższe stanowisko, czy dać mi jakąś podwyżkę, czy po prostu może ktoś docenić to, co ja robię, co ty robisz w pracy. I as buław jest znowu, czyli można by powiedzieć, że jest dobranie, tak jak zresztą ten rozkład pokazuje, dobranie nowego źródła na przykład dochodu, prawda? Tu jest nowość, działanie w asie, inicjatywa, początek, a w trójce ten dodatkowy pieniążek. Albo jest większa intensywność w pracy nad finansami. No albo jest komuś awans pokazany. No. Na finansach, jakbym chciała poszukać jeszcze czegoś, to może tu być pokazane w karcie śmierci, że ktoś zmienia miejsce też, prawda? Zmienia stanowisko, na przykład to może się wiąże u niego z jakąś e, sytuacją finansową na ten maj, taką, jaka jest pokazana. No, no taka jest pokazana. W karcie śmierci się po prostu zakańcza jakiś cykl. No i to taki może być finansowo dla bliźniąt po prostu trudniejszy miesiąc. No. Rada. Co mają bliźnięta pokazane na radzie? Rada, rada. No właśnie stąd może było pokazane, że nie można czegoś z sukcesem tak zakończyć, z sukcesem dla siebie w tej dziewiątce buław.
I że trzeba będzie w połowie miesiąca może pójść na jakieś kompromisy finansowe, tak? To w połowie miesiąca. Rada dla bliźniąt na maj. <laughs> Proszę bardzo, nie ma się czym martwić. Taka jest, taki jest tytuł karty. Bardzo dobrze. No właśnie. Jesteś bezpieczny, a wszystko znajduje się pod doskonałą kontrolą boskiej opatrzności i wszechobecnego porządku. Dzięki myślom i uczuciom pełnym miłości sytuacja zostanie rozwiązana w najlepszy możliwy sposób i bez wysiłku. No widzicie? <laughs> Czyli dokładnie tak, kieruj się miłością, tak jak tutaj miałeś, drogi bliźniaku, pokazane, a wszystko się ułoży i martwić się nie ma czym. Dziękuję bardzo, życzę cudownego miesiąca, wszystkiego najlepszego i do zobaczenia.